5, 4, 3, 2, 1. Start. 100 lewą do 2 prawy zacisk, do 3 lewy długi. Do 3 prawy otwiera, do 4 lewy długi, otwiera przez szczyt, do 3 prawy zacisk. Do 5 lewy przez szczyt, bardzo długi 100. Lewą przez szczyt, do 2 prawy otwiera, do 2 lewy długi. Do 6 prawy długi otwiera przez szczyt, długi zacisk. 6 lewy przez szczyt, otwiera przez szczyt, długi zacisk, do 1 lewy długi zacisk. Do 5 prawy, do 2 lewy. Do 3 prawy otwiera, do 5 lewy. Powoli 50, ukryty nawrót prawy. Do 5 lewy, 30, 4 prawy. Do 3 lewy przez szczyt, do 3 prawy długi. Do 4 lewy otwiera przez szczyt, 30, ukryty otwarty, nawrót lewy. Do 4 prawy, do 4 lewy, przez szczyt zacisk, nie tnij, do ukryty nawrót prawy. 30, 4 prawy, zacisk przez szczyt, środkiem, 4 lewy przez szczyt, bardzo długi zacisk. Do 6 prawy, 30. 4 prawy, zacisk wąski, otwiera, 80 przez szczyt. 2 prawy długi, otwiera, 4 do 4 lewy, bardzo długi. Do nagły 4 prawy przez szczyt 30. 4 lewy przez szczyt, bardzo długi zacisk 3. Otwiera 6 przez szczyt 100. 6 prawy bardzo długi, powoli 30, ukryty otwarty, nawrót lewy. 50. 6 lewy do 6 prawy przez szczyt 50. Powoli lewą do ukryty otwarty nawrót prawy 120.
Lewą do 6 prawy przez szczyt do 4 lewy. Do 4 bardzo długi, powoli 21 prawy długi. Otwiera do 4 lewy długi, do ostrożnie 4 prawy wąsko. 4 lewy długi przez 20. 6 lewy do ostrożnie, 4 prawy do ukryty 1 lewy zacisk. Do 4 prawy otwiera 140. Powoli 3 lewy, długi zacisk, otwarty, nawrót lewy. Do 6 prawy otwiera przez szczyt, powoli lewą przez 60, szczyt do ukryty nawrót prawy długi. Hopa na wyjściu. Do 4 lewy, długi zacisk potem. Prawą przez 50, szczyt, potem 4 lewy, zacisk 30. 1 prawy długi, do 2 lewy długi, 30. 2 prawy długi, otwiera, 6 długi przez szczyt, do 1 lewy zacisk. Do 3 prawy, do 3 lewy, długi, do 3 prawy. 30. 3 lewy, długi zacisk 100. 4 prawy przez szczyt 50. 3 lewy, bardzo długi zacisk, wąski 50. 4 lewy długi. Powoli 50, 4 lewy długi przez szczyt do otwarty nawrót prawy. 50, 6 prawy przez szczyt 50. 2 lewy długi zacisk do 3 prawy długi. Początek śniegu i lodu 100, 5 lewy bardzo, bardzo długi, ostrożnie zacisk 4. Do 3 prawy długi zacisk, do 4 lewy, do 2 prawy zacisk. Do powoli 4 lewy długi, do 1 prawy długi, otwiera do 3 lewy długi. 60. Ukryty, otwarty, nawrót prawy.
Do 3 lewy długi, do 2 prawy długi, do 6 lewy długi, zacisk. 50. 3 lewy długi zacisk, 2. Do 3 prawy długi ostrożnie, zacisk, 2, 50. 2 lewy otwiera, bardzo długi, 30. 2 prawy zacisk, 30 przez szczyt, 2 prawy. Do 6 lewy, do 4 prawy, 30. 3 lewy, długi zacisk. 1 otwiera, 4 lewy długi. Do 2 prawy długi. Do 5 lewy, do 3 prawy, długi zacisk 2. Do 4 lewy, 80, szczyt, potem zakręt, 5 prawy. 30, przez metę, zakręt, 1 lewy.